Ogłoszenia najpierw ukochaną panią Basię przeproszę, bo nie wymienił w modlitwach, ale sercem pani była, pani wie, w moim sercu. Dlatego też panią omadlałem. Nasze radosne wiadomości, bo się kończy jedno nabożeństwo, zaczyna drugi. Dziś jest środa. Mamy przecież drogę krzyżową, moje panie zakrystianki. A kto mi to przypomniał? Dziś jest środa, idziemy w środę na nabożeństwo drogę krzyżową. Pani Kosia nam poprowadzi. Weźmiemy krzyż, kadzidło i wrócimy z powrotem z radością do siebie. Idziemy spać. Rano ma być piękna pogoda, czy ma być, nie ma nie padać, bo tak pogoda. Więc o 7:00 zaczynamy z co niektórymi dzień, aby rozpocząć kolejne kurzane przeglądy techniczne w ogrodzie naszych kur. Bóg zapłać za dzisiejsze modlitwy. Drodzy Państwo, cały dzień leje. Szkoda mi pięknych krokusików pani Basi, bo część nie wytrzymuje tych deszczów. Już się wybijają. Najpierw idą żbiki, ubiegłoroczne idą pierwsze. Stare lisy już znają ziemię i grzmienie, wybijają się później. Prawdopodobnie będziemy musieli nasze gęsi, rzymianki nie wypuszczać, bo tam mamy posadzone krokusiki, a znając gęsi, to wyszczypią wszystko, więc proszę przekazać tatusiowi, żeby przez 2 tygodnie nie wypuszczał, bo nie wiem, czy już nie wyjadły pączków, bo one tam penetrują teren odważnie. Przybyły nam piękne donice, moi drodzy, na kwiaty przed świętym Michałem Archaniołem. Robimy okna na 8 witraży w bastionie Michałów Archaniołów. Już dziś pan Grzesiu zaprojektował wózek na krzyż. Już mamy kółeczka 2. Krzyż powieziemy już na sadówę, wszystko, by Państwo wiedzieli, że tu się nic nie dzieje. Mieliśmy już na niedzielę zakończyć śpiewnik, dzieci nie da się. Bogu dzięki, że się silniejsi od komputerów. Zatarli my, znaczy pani Agusia zatarła komputery nasze. Więc po prostu wyzionął ducha, ani się zgasić nie chciał, ani nie chciał zastartować. Biała plama się pojawiła na ekranie i okazało się, że karta graficzna popłynęła w świat. Coś takiego białego było, jak na brodzie pana Jarka się pojawiło.
I nie możemy, dzieci, pracować. To nie znaczy, że nad psiewnikiem nie siedzimy. Pani Agatka w niczym nie. Sztab muzyków pracuje dalej. Robiliśmy kolejne pieśni, które jeszcze braki po moim przeglądnięciu. Więc jeszcze do dziś pani Agatka kazała, żebym przesłuchał projekt pieśni na tych organach. No, uśmiech dla mnie na całej twarzy. Depnę na klawisz, ale dzieci, nie jestem wirtuozem. Zasadniczo gram jak w Ewangelii stoi, niewiele lewa ręka, co czyni prawa. Więc nie wycisnę z tego utworu jakichś ludzkich dźwięków, ale wyklepię to jak dzięcioł. Pi, pi. Tyle więc znam, więc jednym palcem, czasami drugim wskoczę. Dziś znowu było przesunięcie, wczoraj przesunięcie było leśnych, czego to? Mchów, dwie przyczepy. Koparka wyrywa stare korzenie, więc przybywa i na pustelni co nie miara. Za chwilę będzie podzieli akcja paproć, bo znalazłem wysyp dużej ilości paproci, więc pojawią się tragarze na stromych zboczach i upiększymy nasze ogrody. Po raz ostatni już przypominam i dziękuję za pierwszą ratę telewizyjną. Zebraliśmy 30 tysięcy. To nie znaczy, żebym nie prosił, żeby nie kapało. Z kropla do kropli, bo to, co płynie poza tym wołaniem, odkładam na rezerwę żelazną roku 2018. Średnio co roku spływa takich ofiar około 20 tysięcy. Jest to w imię Ojca, można z czegoś startować. A teraz dziękuję za kolejne wota. Pani Kurusia prowadzi, kolejne osoby zapisuje. Na 41. miejscu zapisana jest pani Irena. Złoto dla Matki Bożej na koronę. Proszę Cię, Matko, o wiarę, nadzieję i miłość w mojej rodzinie. Na koronę dla Matki Bożej składa wota pani Agnieszka Kulas. Pani Stanisława, dziękuję Ci, Mateczko, za łaski. Proszę o zdrowie i błogosławieństwo, miłość, zgodę w rodzinie, o dary Ducha Świętego dla moich dzieci, wnucząt, błogosławieństwo dla nich, o zgodę w ich rodzinach, ochroń od zła i złych ludzi. Agnieszka i Krzysztof Milczarek, składając wota, piszą: my, słudzy nieużyteczni, powolni w swoim działaniu, pragniemy ofiarować nasze złota, biżuterię na ikonie Matce Syna Bożego na koronę. Dziękujemy Ci za opiekę i błogosławieństwo. 18 lat małżeństwa i dwoje dzieci, Jakuba i Huberta.
Tu zobaczcie, kto się tu pod tym podpisał. Dominika Oliwa Jasienica. Oddaję na koronę Matce Bożej i Pana Wota i biżuterię w podziękowaniu za otrzymane łaski i dobrodziejstwa. Między innymi za uratowanie syna Jakuba z zapalenia opon mózgowych i mózgu i sepsy, za pomoc w budowie domu. Oddaję także dla Maryi jako wotum korale po świętej pamięci babci Moni, która szczególnie ukochała Cię, Maryjo. 19 marca 2017. Piękny wpis. Ukochana Maryjo, woła Elżbieta Mardaus Jasienica, 19 marca tego roku. Oddaję Ci na koronę te drobiazgi złote i srebrne. Zostawiam sobie tylko obrączkę w podziękowaniu za niezliczone łaski i cuda, między innymi za ocalenie męża, uratowanie córki Kasi z wypadku samochodowego, za uleczenie wnuka Jakuba z ciężkiej choroby i moje uzdrowienie z nowotwora tarczycy. Za wszystko serdecznie dziękuję Ci, Maryjo. Elżbieta Mardaus Jasienica, 19 marca tego roku. Dar na koronę dla Matki Bożej, dwie srebrne monety, Rafał Bujak, Wręczyca Wielka, marca tego roku. Ofiar spłynęło już 47 na wota. Jestem bardzo wdzięczny. Już powstały 3 gabloty z wotami i jeszcze, moi drodzy, powstaną 2 lub 3. Jest prośba, żebyście mi takich drewnianych czy z plastików korali nie przysyłali, no bo Matce Bożej tego nie powieszę. No, cenne dla was gromadzę, ale kiedyś uroczyście spalę, nie w sensie, żeby to uszanować, bo tego dość dużo jest, to by mi za chwilę znowu ścian brakło na Kudaku, więc cieszę się waszą wiarą, ale tu podpowiadam, drewniane, takie genderowskie czasami przysyłacie w formie tęczy, takie, no palcie to u siebie, boście nie wiedzieli, czasami przysyłacie takie hinduskie, no to muszę spolić, bo to nie nasza kultura, więc tu podpowiadam. Czasami różne takie znaki z zodiaku są, popatrzcie na co macie, czy jakieś znaki na tych, więc, bo to różności się nosili, Bóg mnie i was pouwalniał. Więc tego się cieszę i dzieci zachęcam, bo w krótkim czasie nasz Kudak będzie miał już klasę sanktuarium, no bo to tak szybko idzie. Już powstaje projekt 3 wielkich, 4 obrazów, albo pięciu. Odbijamy Europę. Pani artystka już otrzymała wszystkie, my wjeżdżaliśmy zdjęcia, więc w niedługim czasie, mówi do miesiąca czy półtora, zawiśnie, moi drodzy, Zawiśnie obraz, piękna panorama, odbijamy Europę. Ujrzałem ostatnio projekt mojego nagrobku. Wyjaśniam was. Nazywam to akcja konserwa. Bo trzeba tak się gdzieś dać pochować, żeby w Makowie nikt nie wrzeszczał na moją rodzinę, że byłem suspendowany. Mnie nie chowano jak psa, więc przemyślałem już całą strategię. Na moim nagrobku będzie anioł 1,60 m. Moja postać bez niczym, co by przypominał, będzie kapłan, będzie miał 60 cm, 55, bo 1/4 do anioła. Malutki, pochylony, całuje na skale. Stopa ma Boga 70 cm, żebyście nie myśleli, że moja czy anioła 70. I to będzie mój nagrobek. Bóg mnie dotknął. Odbił na mojej duszy swoją stopę. Wiecie, niczym wiecie, nie przejmujcie, bo o śmierć trzeba mówić. Mój kuzyn wczoraj ciął drzewo, drzewo go przywaliło 58 lat, więc żebyście mieli spokój po mnie i nie przeżywali upokorzeń, więc rozpocząłem akcję konserwa. Schowacie mnie, zaspawacie, są już, złożyli mi przysięgę, zaspawają mnie, więc nie będzie miał problemu ani sanepid, ani żadne przepisy. Spocznę na pustelni. Skoro w pokoju może być proch człowieka i sanepid nie wrzeszczy, to też może być konserwa. Teraz konserwę można przechowywać. To w czasie życie uczy człowieka, tak jak w Międżugorje. Mają zakazane, widzący, nie wolno się spotykać z ludźmi, żadnych objawień, niczego. Więc co się robi? Leci liścik gończy do pielgrzymów. Dziś o 8:00 procesja różańcowa tam po Brdo idzie Iwan, czy tam idzie inna, z nimi modlą się, no a później z góry schodzą. No się może iść człowiek koło człowieka i rozmawiać. Rozumiecie? Więc jakbyście byli, przestańcie się bać, bo oni mają problemy. Biskup Radke, jak się w Międżugorje dowiedział, że nasz będzie odpowiedzialny za duszpasterstwo biskup Hoser, to dzieci wyrżnął list, co zacytował w wypowiedzi Franciszka naszego, że Matka Boża nie jest listonoszem i rądziem nie roznosi. Jak wścieknięty zaatakował znowu Międżugorje. Więc no, w bitwie bierzemy udział, więc przypominam, nie można u siebie być, spoczywać, ale można mieć w urnie z proszku, więc też można się pochować do konserwy, zaspawać w grubej nierdzewce i problemu nie ma.
Więc określiłem wam już bardzo zaawansowany projekt mojego nagrobku. Całuję Boga, bo to, co zrobił ze mną w pokorze. Nie będzie żadnych rysów mojej twarzy, tylko będzie człowieczek malutki, w sutannie, w 1/4 wielkości. Będę mniejszy niż stopa wyciśnięta Pana Jezusa. Bóg nas uczy, że są nicością. Masz być niczym, słyszę dzisiaj w komentarzu do mszy świętej, więc tyle moich dzisiaj, moi drodzy, ogłoszeń. Witam moje ukochane panie z Jordanowa. Cieszę się. Zawsze Jordanów mi jest, moi drodzy, blisko, bo jak Jaśka u nas pod Grapy proboszcz pytał przed ślubem, gdzie był chrzczony Pan Jezus? Zaczerwienił się, Marysia mu szepcze, wio, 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 wio. A on w Jordanowie. <laughs> Więc stąd mi ten Jordanów jest bardzo bliski. A teraz nasze przygotowanie do wystawienia Sanctissimum i 10:30 to ma siły. Gromadzimy się przed cudownym medalikiem i idziemy na drogę krzyżową. Zaznaczam, to ma siły, jak jest wymęczony, osłabiony. Pana Jarka dziś zwalniam. Niech idzie spać. Pan Rysiu zrobi kadzidło, a pan Stasiu, gdzie jest ukochany, poniesie krzyż. Panie Stasiu, nie bez problemu. No i mamy już wszystko. Pan Jarek dziś niech idzie spać, bo biedactwo, jak widzę jego twarz, więc dziś pan idziesz wcześniej, ale rano, wie pan, w domach ciepło, pan jest kochany, ale idź czym prędzej spać. Jeśli pan miałby problemem, że jest pan niewyspany, to górale mają rozwiązanie. Na śnie, jak pan idzie spać, to się uwijaj, żebyś wyspał się, wie pan. Chciał się zwijać, żeby się wyspać, nie? To, więc jak ktoś się nie wyspał, jak ja się nie wyspał, jakby się zwijał, to byś się wyspał. I tu podpowiadam, jak to wygląda. Nasze panom lektorom wielkie dzięki. Panie Rysiu, nauka czyni mistrza. Wie pan, w związku z tym z tego wniosek, że pan częściej będziesz tutaj na pustelni, aby służyć na do mszy świętej. A wie pan, jak pan przyjeżdżasz, to pan sam nie przyjeżdżasz, a z panem Staszkiem. To taka moja natura bardzo prosta. Będzie przyjeżdżała małżonka, modlimy się o dar zdrowia dla niej. Więc pani Beatko, nasze spotkanie dziś to jest już niepotrzebne, bo bym obraził Pana Jezusa. Ale to, co poobiecywałem, jak pani będzie miała potrzebę, to wszystko to dogrzeje pani. Pani ma przespokojona. Dziś nie mogę, może wpadł na pomysł, że ja będę wysilał, jak ja mam tu szefa. Powiedziałem imiennie, pani Beatka jest chora. I widzicie, Bóg mnie nie zawstydzi, żeby pani nie pomógł. Przecież tak powiedział, że nawet plan zmienia na wołanie kapłana, to zwykłej kobiety mi nie uzdrowi? To przecież jak, Panie Boże, to przecież nie rób nic tego.
Więc panie Rysiu, coraz ładniej, cudownie, dostojnie wyglądacie. Widzę, że i komeszki już wasze poturbowane, ale to Boże, cóż to jesteście przed zakupem dubletów, już nic się to nie dzieje. Pozdrawiam ukochaną Filomenkę. Witamy, pójdziemy na drogę krzyżową. Ubierz się, mamy wejść. Bo mama była słaba, wiesz o co chodzi. Idziemy razem, ty weź do ręki jeszcze świeczkę, lampkę i będziemy się razem modlili. Pan Jezu zjerdał, aby chciały iść, to jedno wyznaczyć, bardziej kulawsze do modlitwy, a co zdrowe idzie na modlitwę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.